Z czasów minionych, czy starożytni Grecy mieli jasne włosy? Przez wiele lat panowało przekonanie, że większość Greków miała ciemne włosy, podobnie jak większość mieszkańców regionu śródziemnomorskiego. Jednakże w ostatnich latach badania genetyczne i archeologiczne rzuciły nowe światło na tę kwestię, co mówią badania. Różnorodność genetyczna. Badania genetyczne przeprowadzone na szczątkach starożytnych Greków wykazały, że populacja ta była genetycznie zróżnicowana. Oznacza to, że występowały wśród nich zarówno osoby o ciemnych, jak i jasnych włosach oraz oczach. Migracje. W historii Grecji miały miejsce liczne migracje ludów, które przynosiły ze sobą różne cechy genetyczne. To mogło przyczynić się do zwiększenia różnorodności kolorystycznej włosów i oczu wśród Greków. Wpływ środowiska. Warunki klimatyczne i dieta mogły również wpływać na pigmentację włosów i skóry. Dlaczego ten temat jest tak interesujący? Stereotypy. Przez wiele wieków utrwalił się stereotyp Greka jako osoby o ciemnych włosach i oliwkowej skórze. Badania genetyczne pokazują, że rzeczywistość była bardziej złożona. Sztuka i literatura. Wiele dzieł sztuki i literackich opisów przedstawia Greków jako osoby o jasnych włosach. Czy były to idealizacje, czy też odzwierciedlenie rzeczywistości? Tożsamość narodowa. Kolor włosów i oczu może być związany z poczuciem tożsamości narodowej. Badania nad genetyką starożytnych Greków mogą rzucić nowe światło na kwestie związane z pochodzeniem i historią Greków współczesnych. Podsumowanie. Starożytni Grecy nie byli jednolitą grupą pod względem koloru włosów, występowała wśród nich różnorodność fenotypów, a zarówno jasne, jak i ciemne włosy były obecne. Stereotyp Greka jako osoby o ciemnych włosach jest uproszczeniem i nie odzwierciedla złożoności genetycznej tej populacji. Cechy fizyczne starożytnych Greków. Kolor oczu. Badania wskazują, że wśród starożytnych Greków występowały zarówno oczy niebieskie, zielone, jak i brązowe, nie było jednego dominującego koloru. Kolor włosów. Podobnie jak w przypadku oczu, kolory włosów były zróżnicowane. Oprócz ciemnych włosów, często spotykane były również włosy blond i rude. Kolor skóry. Kolor skóry również nie był jednolity, wpływały na niego czynniki takie jak ekspozycja na słońce, dieta i pochodzenie genetyczne. Dlaczego istnieje przekonanie o jednolitej urodzie Greków? Sztuka i literatura. Wiele rzeźb i opisów w literaturze przedstawia Greków jako osoby o jasnych włosach i jasnej cerze, jednakże należy pamiętać, że były to często idealizacje i uproszczenia stereotypy. Przez wieki utrwalił się stereotyp Greka jako osoby o ciemnych włosach i oliwkowej skórze. Stereotyp ten był często poprzez dzieła sztuki i literaturę. Migracje. W historii Grecji miały miejsce liczne migracje ludów, które przynosiły ze sobą różne cechy genetyczne. To mogło przyczynić się do zwiększenia różnorodności kolorystycznej włosów i oczu wśród Greków, co wpływało na wygląd fizyczny Greków. Genetyka. Geny odgrywały kluczową rolę w określaniu koloru oczu, włosów i skóry. Środowisko, ekspozycja na słońce, dieta i choroby mogły wpływać na pigmentację skóry i włosów. Region. Różne regiony Grecji mogły charakteryzować się nieco innymi cechami fizycznymi mieszkańców. Podsumowując, starożytni Grecy byli tak samo różnorodni pod względem wyglądu fizycznego jak współcześni Europejczycy. Stereotyp o jednolitej urodzie Greków jest uproszczeniem i nie odzwierciedla rzeczywistości. Dlaczego starożytni Grecy opuszczali Grecję? To prawda, że Starożytni Grecy w pewnym momencie swojej historii zaczęli opuszczać tereny dzisiejszej Grecji. Zjawisko to nazywamy kolonizacją i miało miejsce w VIII i VII wieku przed naszą erą. Dlaczego Grecy się wyprowadzali? Przeludnienie. Rosnąca populacja Grecji spowodowała, że zasoby ziemi stały się niewystarczające dla wszystkich. Poszukiwanie nowych ziem uprawnych. Grecy poszukiwali żyznych terenów, które umożliwiłyby im uprawę roślin i hodowlę zwierząt. Poszukiwanie nowych rynków. Grecy byli utalentowanymi kupcami i rzemieślnikami, chcieli znaleźć nowe rynki zbytu dla swoich produktów. Ucieczka przed konfliktami. Częste konflikty między poszczególnymi polis, miastami, państwami, mogły skłonić część mieszkańców do opuszczenia swoich ojczyzn. Gdzie się udał? Grecy założyli kolonie na wielu obszarach wokół Morza Śródziemnego. Najpopularniejsze destynacje to Włochy, Sycylia, południowe wybrzeże, Wielka Grecja, Półwysep Iberyjski, dzisiejsza Hiszpania, Azja Mniejsza, wybrzeża Morza Egejskiego i Czarnego Morza, Afryka Północna, Cyrenajka, dzisiejsza Libia, Morze Czarne, wybrzeża dzisiejszej Ukrainy i Rosji. Dlaczego kolonizacja była tak ważna? Rozwój handlu. Kolonie stały się ważnymi ośrodkami handlowymi, łącząc Grecję z innymi regionami świata. Rozprzestrzenianie kultury greckiej. Grecy przenosili ze sobą swoją kulturę, język, religię i system polityczny, co przyczyniło się do rozwoju cywilizacji hellenistycznej. Zwiększenie potęgi Grecji. Kolonie wzbogacały Grecję, zwiększały jej wpływy polityczne i militarne. Jakie były skutki kolonizacji? Wzrost zamożności. Handel i rolnictwo w koloniach przynosiły duże zyski. Rozwój kultury. Kontakty z innymi kulturami pobudzały rozwój sztuki, nauki i filozofii. Konflikty. Czasami między koloniami a metropolią lub między poszczególnymi koloniami dochodziło do konfliktów. Podsumowanie. Kolonizacja była jednym z najważniejszych wydarzeń w historii starożytnej Grecji. Dzięki niej kultura grecka rozprzestrzeniła się na ogromne obszary, a Grecy stali się jedną z najpotężniejszych cywilizacji starożytnego świata. Greckie kolonie, podbój świata antycznego. Starożytni Grecy byli znanymi podróżnikami i kolonizatorami w poszukiwaniu nowych ziem, surowców i możliwości handlowych. Założyli liczne kolonie na wielu obszarach wokół Morza Śródziemnego i Czarnego Morza. Dziś te tereny obejmują wiele współczesnych państw Europa. Włochy, Wielka Grecja, Magna Graecia. To region południowych Włoch, gdzie Grecy założyli wiele miast: Syrakuzy, Tarent, Neapolis, dzisiejszy Neapol, Francja. Na południu Francji, w regionie Prowansji, znajdowały się greckie kolonie, takie jak Massalia, dzisiejsza Marsylia, Hiszpania. Grecy dotarli również na Półwysep Iberyjski, zakładając kolonie na wybrzeżu Azja Turcja. Wybrzeża Morza Egejskiego i Czarnego Morza w dzisiejszej Turcji były miejscem licznych greckich kolonii, takich jak Milet, Efes i Sinope.